Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam bardzo dobre, skuteczne ćwiczenie na wewnętrzne części uda, czyli grupę przywodzicieli. Zapraszam do oglądania. Moi kochani widzowie, i tym ćwiczeniem będzie przywodzenie kopenhaskie. Jest to znakomity ruch, który zaangażuje do pracy wewnętrzne strony naszych ud, czyli mięśnie przywodzicieli, składających się z takich jak przywodziciel wielki, ten najsilniej przywodzący, przywodziciel długi oraz oczywiście przywodziciel krótki. Także podczas przywodzenia kopenhaskiego, jak sama nazwa wskazuje, będziemy chcieli wykorzystać funkcję przywodzenia, czyli tą kluczową, która wzmacnia wewnętrzne części uda. Dla kogo jest to ćwiczenie? Tak naprawdę dla wszystkich, ale przede wszystkim dla osób, które narzekają, że wewnętrzne części uda wyglądają gorzej, są mniej silne niż pozostałe mięśnie, na przykład czworogłowe, pośladkowe, czy też ogólnie tylna taśma, czyli grupa kulszowo-goleniowa. Pamiętajcie, że podczas przywodzenia kopenhaskiego jesteśmy w stanie nie tylko wzmacniać tutaj mięśnie, które są w obrębie bioder, ale również kolana. Będziemy je stabilizować. Patrząc na to w taki sposób, że przyczepy mamy i przy kości łonowej, i przy guzie kulszowym oraz na kości chropawej. Także ta cała przestrzeń tutaj wewnętrznych stron naszych nóg będzie znakomicie angażowana podczas przywodzeń kopenhaskich. Do rzeczy, co potrzebujemy, żeby wykonać przywodzenie? Słuchajcie, poszukajmy stabilnej ławki i oczywiście teraz rodzi się pytanie, jaka wysokość? Taka, taka, jeszcze wyższa. Wiecie, to trzeba dopasować na początku optymalnie pod siebie. Jeżeli ławka będzie bardzo wysoka, to oczywiście ruch też będzie większy. Jeżeli ławeczka będzie za niska, to ten ruch będzie minimalny. Więc ja szczerze polecam, mimo że wiem, że nie na każdej siłowni są takie ławki, poszukać takowej, która ma około 55 cm, może nawet 60 wysokości. Ale uwaga, to nie musi być ławka, to może być skrzynia, to może być Cokolwiek, nawet w domu, może krzesło jakieś wysokie, może jakiś tapczan, można pokombinować i wykonać to ćwiczenie także w warunkach w zaciszu domowym. Ja mam ławkę, więc z niej skorzystam. Zaczynamy. Uwaga! Przywodzenie kopenhaskie to nie jest ćwiczenie dla osób początkujących, które pierwszy raz idą na siłownię i już od razu chcą wykonać to ćwiczenie. Nie, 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 spokojnie, tutaj już trzeba mieć jakiś staż treningowy. Myślę, że minimum ten średnio zaawansowany tryb ćwiczeń, także takie doświadczenie, gdzie już trochę parę miesięcy chociaż pochodziliśmy na siłownię. Co robimy? Pierwsza wersja na tak zwanej mniejszej dźwigni, czyli my kładziemy na coś stabilnego swoje kolano. Zobaczcie, wsuwam się w taki sposób. No ja nie wyprostuję tej nogi teraz tam, bo po prostu nie mam miejsca. Mogę ją zgiąć w kolanie, czyli stopa idzie do tyłu. Kolano jest stabilnie na ławce. I teraz tak, szukam tutaj pozycji swojej, zobaczcie. Najlepiej, kiedy łokieć był, żeby był pod barkiem, to pozwoli mi stabilnie się ułożyć jak przy planku bokiem. Bo to oczywiście ćwiczenie trochę przypomina side plank, ale tutaj bardziej chcemy skupić się na przywodzicielach uda, a nie tylko mięśniach skośnych brzucha, które oczywiście będą stabilizowały również nasz core, nasz tułów. Co teraz? Kiedy już znajdziemy odpowiednią pozycję, to zobaczcie, unosimy się w taki sposób, podnosząc również nogę, która jest na dole. Tu jesteśmy w pozycji wyprostowanej. Ja mówię do Was, więc tą głową będę trochę poruszał. Podwijamy miednicę, ona nie ucieka nam do tyłu i możemy izometrycznie podtrzymać siłą mięśnia przywodziciela tego, nogi na górze, napięcie. Jeżeli wytrzymujecie bez problemu 20 sekund, to znaczy, że jesteście gotowi na dodatkowy ruch w tym ćwiczeniu. Także sprawdźcie sobie, czy w izometrii, tak jak w planku, jesteście po prostu w stanie wytrzymać te 20, no może nawet 30 sekund. Jeżeli to się uda, czyli w tym momencie to nie jest jakiś ogromny problem, polecam dodać, uwaga, przywodzenie nogi, która jest na dole. Raz, patrzcie. Dwa, o, już spadają mi biodra, muszę tu pilnować. 3, 4, przywodzę. 5, na przykład do 10. 6, zobaczcie, 7, 8, 9, 10. Tu ściana boczna brzucha musi cały czas stabilizować mięśnie skośne, żeby tułów nie wyginał się do boku, żeby miednica również nie wyginała się, nie opadała. Więc w skrócie, brzuch napięty, plecy proste i wy pracujecie głównie w stawie biodrowym, wykorzystując funkcję przywodzenia. Wersja najłatwiejsza na najmniejszej dźwigni z kolanem tutaj, izometria. Wersja troszkę trudniejsza z dodatkiem przywodzenia nogi, która jest na dole, ale również mamy jeszcze trzecią wersję Z tej łatwiejszej, ale trochę trudniejszą, gdzie możemy dodać przywodzenie nogi dolnej i przywodzenie nogi górnej, czyli ruszając swoim ciałem. Wiem, że to bla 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 brzmi w taki sposób, ale sami zobaczycie, o co mi tutaj chodzi. Układamy się odpowiednio, hop, łokieć pod barkiem, pozycja wyprost tutaj bioder, proste plecy, brzuch spięty i uwaga, zobaczcie, ja schodzę biodrami do dołu, mogę nie dotykać maty, hop. Schodzę biodrami do dołu, hop, czyli ja również przywodzę tą nogą, tym przywodzicielem. Tak, i może być tu na przykład 10 powtórzeń. To wcale nie jest łatwe ćwiczenie. Nie wykonacie tutaj 20 powtórzeń. I uwaga, zobaczcie, powolutku tą przywodzę, tą przywodzę. Możecie delikatnie dotknąć kolanem na dole, ale nie musicie. Będzie jeszcze trudniej. O, ale weszło. Słuchajcie, no jestem pewien po prostu, że ten przywodziciel dostał teraz konkretny, wiecie co, konkretną pracę dostał, tak? No dobra, co robimy? Oczywiście zmieniamy stronę, bo każda noga musi popracować. My musimy wzmocnić tą część bioder, tą część kolana i tak samo tą część kolana i tą część bioder. Mięśnie przywodzicieli uda naprawdę dostaną tu konkretną pracę. Pamiętajmy, to również jest ćwiczenie na mięśnie skośne brzucha, bo oczywiście możemy iść sobie poprzywodzić nogi na maszynie i nie mówię, że jest to złe ćwiczenie, tak? Ale słuchajcie, no tam sobie siadamy wygodnie, chwytamy rączki, niektórzy nawet gazety czytają i na telefonach siedzą i sobie po prostu przywodzicie nogi. No nie musicie aż tak się skupiać tutaj na pracy brzucha, tłoczni brzusznej, nad całą stabilizacją tułowia. W tym ćwiczeniu no nie ma opcji, że będziecie czytać codzienną prasę. <laughs> Po prostu tutaj trzeba naprawdę konkretnie popracować swoim ciałem, więc jest to ćwiczenie bardziej funkcjonalne, gdzie zaangażujemy więcej mięśni, a poza tym solidnie się zmęczymy. No dobra, ale słuchajcie, byłoby za fajnie, jeżeli byłoby tylko przywodzenie kopenhaskie w wersji z kolanem, tak? Co zrobić, kiedy jesteśmy bardziej zaawansowani? No musimy sobie coś tutaj utrudnić, tak? Wydłużamy dźwignię napięcia, czyli nie opieramy się na kolanie, tylko opieramy się, zobaczcie na czym. <laughs> To jest już dopiero wyższa półka. Kładziemy swoją stopę, kostkę. Szukamy tu pozycji, na pewno muszę być troszkę dalej. I teraz tak, jak komuś tam zawadza, może sobie podłożyć matę, coś miękkiego. I zobaczcie. I utrzymujemy, muszę tu poprawić pozycję. Taki podpór kopenhaski bokiem. Dopinamy bioderka tutaj, nie ucieka nam miednica do tyłu, pamiętajcie, pilnujecie, aby kręgosłup był prosty. Ja trochę tą głową będę machał tutaj tak niefortunnie, ale ja mówię do Was, więc nie mogę po prostu się tak usztywnić. I to jest podpór. Znowu 20 sekund, pół minuty, jeżeli to nie jest problem, raz jedną, raz drugą stronę tak wykonać, gdzie świetnie izometrycznie teraz pracujemy przywodzicielem.
a raczej przywodzicielami, gdzie pamiętajcie, najsilniejszy jest oczywiście przywodziciel wielki, który po prostu najsilniej przywodzi, to dodajemy sobie znowu dodatkowy ruch, czyli co? No co? I znowu ta pozycja i tak będę zmieniał i zmieniał. Hop! Tu sprawdzam, czy jest równiutko. No i co? Dopinam bioderka. Raz, tak? Dwa. Lekko dotykam podłogi i góra. Trzy. Zobaczcie. 4. 5. Pracuję. 6 górna noga. Pracuję dolna noga. 7. 8. Ależ to wchodzi. 9. 10. Dosyć. Nie chcę już, nie chcę. <laughs> Nie chcę, wystarczy. To tylko film instruktażowy. Chłopie, nie ćwicz tych nóg, tyle już. Pali. Musicie czuć fantastycznie tutaj izometryczne napięcie tej nogi, kiedy podpieramy się tutaj i aktywnie pracuje noga prawa moja, czyli ta, która jest no na dole. No ale dobra, przecież w wersji tej łatwiejszej mieliśmy jeszcze przywodzenie górną nogą i dolną nogą. Pokażmy to więc. To jest ta wersja trzecia, ta powiedzmy najtrudniejsza, tak? Oczywiście tutaj możecie wyżej sobie znaleźć jakieś podwyższenie, wyższe niż ta ławka. Zobaczcie, sprawdzam, hop, jak tu to wygląda. No tak to byłoby fajnie sobie, nie? To już w ogóle jest mega łatwe. Co robimy teraz? Tak? I hop. I aktywnie pracujemy nogą, która jest na górze. Ależ wchodzi. I przywodzę nogę też, która jest na dole. O! Wchodzi to ćwiczenie naprawdę. 6 powtórzeń, 8. Czasami to już jest wymagająca opcja dla Was. Oczywiście podczas przywodzenia kopenhaskiego możemy dodać sobie różne wariacje. Ja Wam pokazałem te, że tak powiem, trzy podstawowe wersji, łatwiejszej i trudniejszej, ale również możemy dodać zgięcie jednej nogi w stawie biodrowym. Jak to będzie wyglądało? To będzie wydłużało tą fazę napięcia, bo jeszcze będziemy musieli tutaj poszukać stabilnej pozycji, czyli takie hop, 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 tak? Hop, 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 hop. Takie wiecie, hop, hop, hop. No można się pobawić w takie rzeczy, ale już tu nie będę kombinował, nie będę Wam tego pokazywał. To jest ta wersja taka w miarę stabilna, ale wiecie, przywodzenie kopenhaskie jeszcze możemy sobie bardziej utrudnić poprzez dodanie niestabilnego podłoża. Co to oznacza? Wkładamy nogę w uchwyty TRX lin systemu podwieszanego, który gdzieś tam na suficie jest przyczepiony, ewentualnie na jakichś drążkach w jakiejś klatce.
I po prostu wykonujemy te same warianty, ale z niestabilnym uchwytem TRX. Uwierzcie mi, praca tam jest po prostu mega wyczerpująca, ale jednocześnie satysfakcjonująca i nasze przywodziciele uda po prostu znakomicie będą się wzmacniać. Nie bójmy się wyzwań, zróbmy coś więcej, wyjdźmy poza strefę komfortu, dzięki temu te wewnętrzne części uda będą jak kamienie, po prostu nie będzie tu galarety, bo również tutaj utwardzamy po prostu te mięśnie. Również w aspekcie wizualnym nasze nogi przecież powinny prezentować się dobrze. To, co lubicie najbardziej, jakich błędów tutaj się wystrzegać. I oczywiście nie będę tutaj cyrkował, pajacował, bo tych błędów jest mnóstwo. Pokażę Wam podstawowe błędy. Tutaj zobaczcie, za bardzo na skraju ławki jesteśmy kosteczką i można spaść, można dodatkowo sobie nadwyrężyć tutaj staw skokowy. Kolejna sprawa to za szybkie ruchy. Takie wiecie, o. On robi przywodzenie kopenhaskie. Co to jest w ogóle? No tak to nie powinno wyglądać. Złe ustawienie łokcia, czyli zobaczcie, tu gdzieś źle ustawił łokieć, źle się podparł i źle po prostu się w ogóle napina. Uciekające biodra, tak? Czyli podstawa wasza. O tak. Do tyłu ucieka. Tu ma być wyprost w stawie biodrowym. Tak? Tego tutaj nie robimy. Nie machamy niechlujnie, nie wyginamy kręgosłupa lędźwiowego, piersiowego. To nie może tak tutaj wyglądać, że balansujecie. Sztywny tułów, napięty core. Błędów jest mnóstwo. Przede wszystkim uważajcie na to, aby nie wykonywać wariantu tego trudniejszego, jeżeli nie radzicie sobie z wariantem tym łatwiejszym, które przedstawiłem przecież w dzisiejszym materiale. Dajcie znać, moi kochani, jak Wy wzmacniacie mięśnie przywodzicieli uda, czy są to przysiady typu sumo, martwe ciągi sumo, czy to są maszyny do przywodzicieli, czy inne ćwiczenia, bo pamiętajmy, te mięśnie również pracują podczas przysiadów bułgarskich, one wspomagają pracę nóg w wielu ćwiczeniach globalnych, złożonych, jak przysiady ze sztangą, jak właśnie wykroki, jak <clears throat> martwe ciągi. Przywodziciele też tam pracują, ale jeżeli chcemy dodatkowo wzmocnić po prostu tą przestrzeń, bo jest osłabiona, bo jest może naszym najsłabszym ogniwem, to jak najbardziej przywodzenie kopenhaskie przyda się w planie treningowym. Nie jest to może kluczowe ćwiczenie, ale takie dodatkowe, które jakby wzmocni te słabsze strony, a może są takie w waszej sylwetce, tak? To już trzeba się zastanowić. Jakie ćwiczenia wykonujecie na wewnętrzne części uda? Piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, jeżeli materiał Wam pomógł, udostępniajcie go dalej, żeby każdy poczuł ogień w wewnętrznych częściach uda. Wpadajcie na grupę Do Celu z Pasją Team na Facebooku i oczywiście klikajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Do celu z pasją, cześć!